Hejka widzowie, ja jestem Natia. W dzisiejszym filmie jest godzina 10, niedziela. Zaczynamy Bus Simulator 16, linia 2, Clover Drive do Church Street West, linia 2. Autobus SAS B41R, szybki start, jazda. No. Przekierowanie. Niektóre przystanki na twojej trasie są obecnie niedostępne w związku z wyprzedzeniami w mieście, które mają nastąpić później dnia dzisiejszego. Twoja trasa została odpowiednio zmodyfikowana, a tymczasowe przystanki dodane. Ok. Tutaj biletów sprawdzać nie można. Tutaj może być jedynie pijak. Pan albo pani na wózku. Pasażer słucha głośnej muzyki, to tutaj nie ma tak. I pasażer zaśmieca autobus, nie ma tak. Jedynie to pasażer blokuje drzwi. To takie coś jest. O, panie na czerwonym już przeszły. No ale tutaj jest tak, że jak potrącę pieszego, no to trasa mi się automatycznie kończy. Na kasę mam włączoną. W jedną stronę jedziemy, linia 2. Mam nadzieję, że bezpieczna i bez żadnych mandatów. Ani bez potrącenia pieszego. F. Przyklęk. Perfekcyjny czas, doskonałe miejsce zatrzymania, dobry przyklęk. Wymagany bilet jeden normalny, jednorazowy. No to masz, gościu. Dobra. Seniora jednorazowy. Dobra. Albo i tutaj też może być spóźnialski, albo spóźnialska pasażer, albo pasażerka. Nikt się nie spóźnia. No to jedziemy. Dobra. Następny przystanek. No. St. Andrew Church. Dobra. No to niech będzie. Q, kierunek w lewo. Jedź.
Dobra. To nie ten przystanek oczywiście. No jechać, jechać, jechać. Żebym zdążył, żeby film za długo nie trwał. No oczywiście, oczywiście. Gdybym mocniej nie wyhamował, to bym walnął w tył samochód. Ale nie walnąłem, więc jest git, jak na razie. No, czekamy na zielonym. Dobra, no to jedziemy. Albo, no jedźmy, jedźmy. No, wszyscy skręcajcie. Mi drogę zostawiajcie pustą dla mnie. Rondo i na rondzie kościół. Dobra. Okej. Na rondzie pierwszy zjazd. Dobra. Fotoradar, ale przy takiej prędkości na rondzie kto wstawia tutaj fotoradar, to ja nie wiem. Witam dwóch pasażerów. Dobra. Okej, F1, ta kamera, o, karetka jechała. <laughs> Na szczęście stałem na zatoczce. 3 seniora jednorazowy. 4,20. Dobra, masz. Dobra, nikt się nie spóźnia, nikt drzwi nie blokuje. No to fajnie. Dobra, przechodzić, przechodzić. Następny przystanek. No a wy to co, stoicie jak słupy, nie przechodzicie? No. Trzeba na was zakrzyczeć i już przechodzicie, no. Dobra. Tutaj zaraz wyjadę, tylko muszę obkrążyć, bo tam jest zakaz wjazdu. Dobra. Widzę, że w tej grze więcej przechodniów jest niż w Bus Simulator 18. No ale to dobrze przynajmniej. No jechać, jechać, jechać. Mamy 4,53 sekundy. Dobra. Okej. Dobra, jedziemy, jedziemy, jedziemy. Ustąp pierwszeństwa, nic nie jedzie, to nikomu nie ustępuję. Koło autobusu uderzył, najechało na krawężnik trochę, no ale Trudno. Dobra. Dzisiaj planuję, czy nie planuję, tylko pogram w farminga. I coś muszę porządnego zaplanować, bo to miał być dzisiaj farming, ale ja w Farming Simulator 19 planuję mieć nową mapę, żeby nie było tych nierówności tam, gdzie miałem zwierzęta. I dlatego na razie nie ma farminga, no bo jak nie ma zwierząt, to nie mam po prostu pomysłu. Pominięto przystanek? Przecież to nie był mój przystanek, co wy tak gadacie? No właśnie. Więc dzisiaj coś pomyślę i pewnie stworzę nową mapę. I na niej się będzie robiło rolnicze rzeczy. Mam w planach się gnojówkami zacząć ogarniać trochę zwierzątkami. Więc ta druga mapa po prostu będzie do takich rolniczych spraw. A ta pierwsza to będzie taka luźna mapa, żeby sobie odpocząć i tak dalej. Więc takie mam plany. 3, 2, 1, no. To jest przecież prawdziwy przystanek, znaczy prawdziwy. Na tym, co mam stawać, a nie na tamtym, co pisał pominięto przystanek. Seniora jednorazowy, no. Więc dzisiaj stworzę drugi serwer. Tylko Felsbrunn czy ta druga mapka, ale chyba Felsbrunn mapka, bo mapka Felsbrunn jest prostsza niż ta druga po prostu. Więc no. Na tej na razie zostanę. No i dzisiaj będę na niej sobie już popykał, trenował. Nie będę wam na razie was zanudzał tym kupowaniem i tak dalej. Dopiero pewnie we wtorek nagram film, jak jakieś tam gnojówki robię albo coś w tym stylu, bo to kupowanie i nagrywanie jest nudne. Chcę, żeby, nie wiem, się działo jakieś wywożenie gnojówki albo kiszonki, albo no coś w tym stylu. Więc no, takie byłby zamysł na tą grę. Zwierzątka będą te same. Konie też będą. No pani, nie mi tu pani tak przed lusterkiem nie zatrzymuje się, bo mogę panią potrącić przecież. O, już tutaj policja jedzie. Niech przejedzie.
Hydrant i kolejny hydrant. Pff, po co tak obok siebie hydranty? No ale dobra. No idźcie, idźcie. Idźcie, idźcie. W siną dal. Dobra, no kolejny. Aj, no nie. No, dobra. Więc fotoradar. No więc dzisiaj idzie mi szybko trasa, bo już 9. minuta filmu, a ja już dużo przystanków zrobiłem. Powinienem przepuścić tamtych pieszych, no ale za późno ich zobaczyłem. Ale to oni dopiero dochodzili do przejścia, więc spoko. Witam. Już sprzedaję. Dzień dobry, jednorazowy studencki poproszę. A dobra, myślałem, że ktoś coś studenckie, jednorazowy. Proszę. No jutro widzowie już idą do szkoły, więc jutro film będzie, no później po prostu. Pana na wózku nie ma. No dobra. Ani pijanego pasażera nie ma. No ale dobra. Następny przystanek. No, proszę zapowiedź. Rick Street East. Okej, droga z pierwszeństwem. Dobra. Nie wiem, po co tutaj jest parking zaraz na tej krzyżówce. Ciasna droga. Jechałbym teraz przegubowcem. Proszę odsunąć się od drzwi. To bym się nie wyrobił, bo bym zahaczył o samochody. Gdzieś nikt tam nie stoi przy drzwiach, więc nie wiem, o co pani chodzi. No dobra, więc no takiego czegoś nie powinno być. Nie no. Do przypuszczenia. No ale tak już jest. I niestety będzie. No a to by trzeba było pisać do twórcy gry, żeby to usunął. Bo to jeśli bym jechał przegubowcem, to musiałbym po prostu jechać na innej linii. Teraz jadę linią 2. Więc teraz się zmieszczę, no ale kiedyś mogłoby być różnie. No, a tutaj jak zwykle czerwone, dawaj żółte, zielone i jedziemy. Kiosk. Nic nie potrzebuję z kiosku. No.
Dobra. Na razie kieruję WASD, strzałkami też można, teraz strzałkami robię, ale wolę WASD. No i kolejny Futurado. Ten autobus może najwięcej 130 jechać. No ale wiecie, jakbym tyle nim jechał, to bym, o, ile bym pieniędzy dał na mandat. <laughs> Dużo. No, więc muszę też tutaj zadanka powykonywać, żeby miał nowe dzielnice. Bus Simulator 18 mi już tylko jednego zadania brakuje, że muszę jechać wszystkimi trasami w trybie pętli. To tam czasami co jadę w trybie pętli, ale to musiałbym cały dzień na to poświęcić po prostu. I już. No, jechać, jechać. Dobra, okej. Zdążyłem, no, przejechać, przejechać. Dobra. Okej. I znów w lewo. Dobra, przejechać, przejechać, przejechać. Dobra. Okej. Jechać, jechać. Mam 5 minut jeszcze, to tutaj zdążę na spokojnie, ale wolałbym być no przed czasem, bo ja się nie lubię spóźniać, a pieszy przechodził. Okej. A tutaj jak zwykle troszkę nie tak wjechałem, a sorry pani. Ale tak już po prostu się zaczęła dziać sytuacja. Ale nikogo nie uderzyłem, nie potrąciłem, więc co prawda pani stała na przejściu, no ale no nic nie poradzę. No. Witam pasażerów. Rick Street East. Wsiadać, wysiadać. No. Pijanego nie mam, a pasażera awanturnika też nie mam, bo czasami miałem pasażera, który robił awanturę. No i musiałem uspokajać. Ale no nie się nie napaść. Biletów nie można, to se siedzą na telefonach. No. A ja nie mogę, bo muszę jechać, kierować. No, wam to dobrze. I śmieci w autobusie też tutaj nie ma. No ale... Następny przystanek.
Wick Street East. Znów. No dobra, tej pani też już przepuszczę, bo miałem pewnie, że będzie przechodzić. No, dobrze myślałem. Idź, idź. No. Już widziałem jej wzrok, chce przejść. A ty też idź. No. Dobra. I kolejno. I kolejno. No, i tam kolejni przechodzą. Tutaj widzę więcej przepuszczania niż jeżdżenia. No ale że przynajmniej dużo przystanków w 16 minut zrobiłem, no nie? Fotoradar. Udaj się na następny przystanek za 3 minuty i 5 sekund. To nie mój przystanek. Dobra. No. To jeszcze. Nie. Ale tu już tak. No a pan to co? A pan to co? Wiem, że mi autobus odjeżdża, no ale nie mogli poczekać. Się dwami wepchały. Pff. No co za... Po prostu... No ale no nic. Dobra. Mam 2 minuty 22 sekundy do przystanku. Fotoradar. Okej. No i kolejny. No mógł już przecież iść. Przecież cię widzę, gościu, ale nie, muszę się zatrzymać, co nie? No ty też idź se, no. Idź, stoję, idź. A, kolejna. Mhm. Super. Dobra. Kolejny idź se, no. Dobra. I jadą. Tutaj przystanek. Witam pasażerów. Nie mamy spóźnienia, nie wiem, ale nie mamy spóźnienia, więc bez obaw. No nie mamy spóźnienia, więc spoko. No tyle, dobra. Okej. Tutaj tyle. Następny przystanek. No, kolejny. Church Street East. I to będzie już ostatni przystaneczek.
No oczywiście ta krzyżówka to jest niedobrze zrobiona, bo tu się pchają i tak dalej, no ale już się przyzwyczaiłem. No jechać, jechać. Dobra, zielone zdążyłem. F1, no dzisiaj bez pana na wózku, bez pijaka. No ale no. Ech, czerwone. Oczywiście. Param, param, param. No, trasa przebiegła spoko, fajnie. Jest 10:20, a zacząłem o 10:00 film, więc się wszystko zgadza. No dobra. A tutaj mój przystanek. Dobra. O, zielone. Okej. Dobra. No, przechodź, przechodź. To też pewnie. Mhm. Cześć trenerze, nie dam rady dzisiaj przyjść. Mam stłuczenia po upadku. Trzeba było się nie tłuc, nie rozwalać. O, pani na wózku. No. I na każdy przystanek przyjechałem punktualnie, widzowie. Perfekcyjny czas, bonus za kierunkowskaz, doskonałe miejsce zatrzymania, dobry przykręg. No, wszyscy wysiedli. I pojadę na garaż autobusowy, żeby więcej punktów dostać. Linią numer 2. No. Zielony. Jedziemy. Na szczęście bez przygód dzisiaj. Napiszcie, jak wam się ten film podobał, bo mi się jak zwykle podobał. Jutro mam nadzieję, że będzie Farming Simulator 19, ale to dopiero po szkole. Więc no. Dobra. Okej. 10:22. Dobra. Okej. Jechać, jechać. Tu, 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 tu.
Dobra. Bo to tutaj. Linia 2. Dobra. Okej. Tutaj rzadko wam pokazuję wjazd do garażu. To dzisiaj wam pokażę. Czekajcie. Otwórz bramę. Linia 2, Church Street West. Tak, i tutaj reklama w wachlarzy. Już koreczek oczywiście. O, czekajcie, widzowie się... Aha. Okej. Bo chciałem się napić kawy w grze, no ale się nie udało. Zostawcie łapeczkę do góry, subskrypcję oraz komentarz. Więc hej i hej.